Siemanko, witajcie, tutaj Lloyd, witam was bardzo serdecznie w tym oto materiale z okazji już dziewiątych urodzin mojego kanału. Tak, dzisiaj są dziewiąte urodziny. Obejrzymy się stare odcinki, powspominamy, jak to było kiedyś. Już teraz napiszcie w komentarzu wesołych świąt, nie, wszystkiego najlepszego z okazji. No nie wiem, napiszcie jakieś tam życzenia, to wam będę dawał serduszka, napiszcie jakieś życzenia. Przechodzimy sobie, obejrzymy stare filmy takie z początków kanału, w miarę w początku, w sumie to jest dziewięć lat i trochę lekko nowsze. Zobaczymy, jak wszystko się zmieniało. Myślę, że możemy już sobie przechodzić do materiału. Pierwszy materiał, jaki tu mamy, nazywa się Reklama. Już wam mówię, co to był za film. Był on wrzucony, zobaczcie, dziewiętnastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, czyli naprawdę dawno. No, przejdźmy sobie do niego. Ogólnie to była reklama świątecznego odcinka, takiego animacji świątecznej. Obejrzmy go. Dobra, włączamy.
A to zaczęło się tak. Rabusie ukradli Mikołaja. Bum.
O nie. Nie. Dobra, pomijam to, lecimy dalej.
Mulinowi, Kolowi, Ka Robotu, chłopcu, Myszce Miki, Legrawisowi
No i tutaj nagrywałem tabletem.
oraz
Czy telefon nie miałem? Nie, czy już miałem? Nie, chyba jeszcze nie miałem. Nie, już to chyba było telefon nagrywane. dwa tysiące szesnasty rok. No to już było telefon nagrywane, ale pierwszym. I powstał, i był po prostu ta animacja nadal jest, jak jeżeli się nie widzicie, to możecie sobie jeszcze ją zobaczyć, póki jeszcze jest na kanale. Oczywiście inne stare filmy też możecie obejrzeć cały czas. Dobra, zobaczcie, co tu mam jeszcze.
jakiemuś panu Skinetowi, Scooby-Doo, Gejowi i Fredowi. Ocalić mnie święty Mikołaj powróci, czy zostanie uwięziony. Oglądaj premierę na naszym kanale, na moim
Okej, czyli no tak mówiłem, po prostu zaprezentowałem bohaterów, jacy będą w tej animacji. I w sumie nic takiego tu nie było.
kanale Lloyd. Oglądaj, zapraszam. dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące szesnastego oglądaj w premierę na moim kanale.
No właśnie, dwa tysiące dwudziestego czwartego grudnia, świąteczna.
Od
Dobra, kolejny odcinek sobie znajdziemy, zobaczymy z kart, z Lego Nexo Knight też znalazłem. To jest yy, czwartego września dwa tysiące szesnastego rok. Czyli również nawet szybciej był nagrany niż ten poprzedni odcinek. Dobra, przejdźmy, zobaczmy, co ja tu gadałem.
Witajcie. Dziś nagrywam karty Nexu I właśnie oto
Dziś nagrywam karty Lego Nexo Knight. O, właśnie. Oglądałem ten film dużo razy. Oto moim zdaniem pierwszy taki film.
kaczuszka. Jest Aaron taki dżinek.
W sensie to był pierwszy film z kartami ogólnie. A pierwszy taki lepszy nagrany telefonem, bo jeszcze były tabletem albo klawiszowym.
Nexo Knights. To jest dosyć nowa seria, ale nie jest aż taka nowa, ale nie jest aż taka stara, jest taka...
A to taki nie jakiś remix czy coś po prostu, że nagrywałem.
Nie. Trochę spapugowali, muszę powiedzieć, za Ninja.
O, no bo może ci sami po prostu tworzą karty.
Tak
Ta sama firma, po prostu Ninjago i Nexo Knight. Pewnie dlatego, nie? No właśnie.
osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt kart, dziesięć limitowanych i trzydzieści sześć złotych, więc trochę spapugowali.
I tyle samo kart wymyślili.
I też są dwie na paczuszce postacie, jak w Ninjago było. No i teraz myślę, że pierwsza karta, taki stwór.
No bo ta sama firma, halo, już to mówiłem chwilę temu.
Tak, tu się trochę przesuniemy.
No się przesuniemy jeszcze, ja teraz to się przesunę.
Taki stwór.
O, dobra.
sześćdziesiąt osiem, dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć i czterdzieści.
Ale dobrze widać, nie? Ostro się nie załapywała się, po prostu się na to uwagę zwracało.
I ma numer sześćdziesiąt jeden.
Tutaj dalej może.
Nexo, skaner, ta ulotka.
Nic się takiego się dzieje. Jakieś spodenki w ogóle widać dwie.
Ninjago mieli lepsze. Paczuszka jest fajna. Takim trochę rozdarłem. Tak trochę brzydko.
Jeszcze, ja mam tam, no nie wiem, czy mam jeszcze tą paczkę w zasadzie gdzieś, może jeszcze ją mam, bo ja lubiłem te paczki, ładnie wyglądały i zostawiałem je.
To moja dopiero pierwsza. I ja nie będę raczej zbierał tych kart, ale kupiłem, żeby tak zobaczyć, co to w ogóle jest. No to mm, trzymajcie się, pa, widzimy się w kolejnym odcinku i sorry. A, i zapomniałem, przepraszam, że bez intra, no bo wiecie, jeszcze wszystkich nie zrobiłem.
No właśnie, te intra kiedyś robiłem, to w ogóle było ciekawe z tymi intrami. Weź jakieś intro zrobiłem i później używałem. I co, każdy odcinek był inny. Wtedy była moda taka na intra właśnie. Dobra, przejdźmy kolejny odcinek, myślę, że to jest takie złoto. Czyli Minecraft, ale taki Minecraft, tak, tak napisałem. Jakaś podróba Minecrafta.
Nie wiem, czy się tak, no, możemy trochę, bo nie mam tu zbyt pamięci, ale to jest Minecraft, więc sobie gram tu.
No właśnie, tutaj nie wiem. Mógłbym w ogóle lepszą jakość dać tego?
Ogarniam trochę jak co ja. Sobie gdzieś właśnie ściągnąłem przed chwilą tą grę.
No, tylko czterysta osiemdziesiąt było, o cię kręcę.
Sobie chyba tu domek.
Jeszcze ten znak Mobizena. Dobra, zobaczmy, czy ja coś będę ciekawego gadał, bo nie pamiętam tego odcinka za bardzo.
Domek sobie spoko, możemy za chwilę się pewnie skończy, bo ja mam...
Przecież pamiętam, jak grałem w tego Minecrafta, w tą podróbkę, ale nie pamiętam za bardzo, co ja mówiłem na tym odcinku. W sensie jakiś dom tam budowałem, tylko pamiętam, bo zaraz o tym będzie mowa.
Sobie gdzieś tu domek wybuduję.
O, właśnie mówię o tym.
Fajne, takie kiedyś już to miałem, ale teraz sobie ściągnąłem to ponownie. O, tam jest miejsce, w
Pamiętam, ja tu budowałem, bo takie pole było, ja nie wiem, ja się nie znam na tym.
którym się dostać. Minecraft jest fajny. Polecam teraz tą grę. Wiedziałem, że jest fajna, sobie tu wybuduję.
Ale już nie ma tej podróby chyba, bo ja kiedyś lata temu próbowałem i tak ją znaleźć, ale już jej nie mogłem znaleźć.
Taki domek. Taka brzydka to będzie.
A nie wiem, jak ona się nazywała, ta podróba. Sorry, pamięć mi się skończyła i musiałem przerwać na chwilę. Musiałem coś usunąć. I dobra, lecimy dalej z tym Minecraftem.
Można planować, no.
Podgłośnie lekko, bo to mówiłem dosyć cicho.
Dobra, poczekajcie, zobaczę. Jest. Tu ja to budowałem. Po prostu, o, tu położę.
Dobra, przewinę kawałek, bo tu się nic nie działo.
To.
No zacząłem budować. Co ja tam mogę wybudować?
Nagra...
No dom miałem budować.
Teraz wrócimy do mojego domku. Budował. No, no to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i nara. Pa.
Dobra, tu nic nie było ciekawego, pograłem, w sumie nie wiem, o czym tam gadałem, o wszystkim i o niczym. No dobra, teraz czy zbuduję ludzika Lego? To już jest trochę nowszy film, czyli dwa tysiące dziewiętnasty, trzydziestego pierwszego sierpnia. Pamiętam, jak go nagrywałem. Ojajaj. Lecimy, zobaczymy, co tu jest ciekawego.
Po obejrzeniu tego filmu sprawdźcie, czy umiecie zrobić.
Właśnie, sprawdźcie. Mogę spróbować w ogóle coś jeszcze porobić z takich odcinków. Tylko napiszcie, jak macie jakieś fajne pomysły, że macie coś w ileś sekund, jakieś rysowanie
Elo, elo, witajcie dzisiaj.
Lecimy!
Zaraz wam pokażę. Jest zero, zero.
O, jest zero, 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 nie ma oszukiwania.
Zaraz jest nasz ludzik już jest rozbrojony. Mamy tu szczęścia go, żeby było mi po prostu łatwiej. Mamy stoper, więc...
Stoper, pamiętajcie, czas musi być liczony.
I jedziemy.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Powiem wam, że się da. Bo dałem w pięć sekund.
No właśnie,
W filmie nie było to pięć sekund, ponieważ ustawiłem, zrobiłem, że musiało być chwilę szybciej, film nie jest pięciosekundowy, jakbyście odliczyli, tylko dopiero jakbyś w ręce wziął. Jeszcze musiałem odpalić stoper, włączyć nagranie. Nie ma pięciu sekund, tylko jest osiem sekund.
No Musiałem,
osiem dlatego, że za...
musiałem zastopować. Ale naprawdę to dobry film nagrany, naprawdę. To, to było drugie podejście jeszcze. No co zobaczymy. Ale ogólnie jak na tamten czas to naprawdę dobry, myślę, był film dosyć nagrany. Montaż był jakiś i ogólnie myślę, że był dosyć dobry ten film jak na tamte czasy. Co za efekt w ogóle.
Jest siedem sekund, oczywiście dwie sekundy zajęły
Wyłączenie.
Nim się w już. Jutro, jutro chyba filmu nie będzie, ale dobra, zobaczymy.
A był? Nie wiem, nie pamiętam, czy dałem. Z tego dnia film był wrzucony. A wtedy chyba jakoś tak robiłem, że chyba trzy filmy jednego dnia. Dzień po dniu wlatywały jakieś filmy chyba, bo to był koniec wakacji. Jeszcze pamiętam, to było dawno. Dobra, no myślę, że to był dobry dosyć film. Dobra, teraz jest specjal sprzed dwóch, nie, no sprzed dwóch lat, czyli siódmy urodziny tego kanału. To jest minuta, tutaj wyszedłem na dwór. O, tu i to pół śniegu śniegu wtedy.
Siema, z okazji siódmych urodzin kanału wyszedłem na dwór.
<laughs> I ten żart, że nie? Szedłem na dwór. Powstał humor.
Witajcie, tutaj Loli, witam was.
Śnieg fajnie wtedy padł, ale deszcz, y, nie deszcz. E, wiatr słychać.
Widać, więc myślę, że łapkę można zostawić. Jak będzie dwadzieścia pięć.
Trochę mnie ucinało w kamerze, ale ja też tak nagrywałem na dworzu.
Więc jak będzie śnieg, to tu się sturlam. dwadzieścia pięć łapek i co?
Było? Uwaga, chwila prawdy. Nie ma, nie ma, więc się nie sturlałem, jest jedenaście tylko.
Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapkę, subskrypcję. Jest to film z okazji siódmej rocznicy kanału. Wow, to już siedem lat. Bardzo wam chciałem z tej okazji w tym miejscu podziękować. I z tej też okazji wszedłem na dwór. Mam nadzieję, że podoba wam się. Akurat spadł śnieg, więc bardzo fajnie, że akurat mogłem. No, dopasowało mi, że po prostu mogłem tutaj przyjść i nagrać.
Fajnie, teraz już... Teraz był też śnieg jakoś.
Pada nawet teraz śnieg, chyba nie widać, ale, ale lekko
Słychać jakieś dźwięki, to pamiętam, bo tu taka górka była obok. I tam na sankach zjeżdżali, ja tu stałem i nagrywałem. Tak się oglądałem chyba co jakiś czas, no.
pada. Nie, le, nie lekko, nawet trochę mocno pada.
Nie wiem, czy akurat teraz, ale...
No co, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, że oglądaliście przez ten rok i przez może zeszłe nawet lata jeszcze.
Bo tam akurat ja nagrywałem, a tam na górce zjeżdżali. Pamiętam.
Dziękuję, mam nadzieję, że będziecie. Zostawcie łapę, subskrybujcie kanał. Jeżeli napiszecie wszystkiego najlepszego lub napiszę, jeżeli napiszecie wszystkiego najlepszego lub napiszecie siódma rocznica kanału, to dam wam serduszko, więc pisz w komentarzu, zostaw subskrypcję i dajcie jakąś łapę.
No dobra, no to tak było mniej więcej. No i niestety znowu się przerwało. Dobrze, jeszcze zobaczymy końcówkę, bo to była fajna ta końcówka.
Więc pisz w komentarzu, zostaw subskrypcję. Siema. Film z okazji siódmej rocznicy. No, ja zmykam.
Jeszcze lepiej zrobimy.
Siema. No. Do zobaczenia w dzisiejszych filmach. Subskrybuj.
No, moim zdaniem fajnie wyszło to zakończenie, mi się nadal podoba w sumie. Dobra, jeszcze jeden film przygotowałem. To myślę, że już nie będzie taki, jaki zobacz, żeby się pośmiać czy coś.
Siema, siemanko, siema, witam.
Dobra, ja.
Zrecenzujemy sobie zestaw Lego Ninjago o numerze katalogowym siedem jeden siedem trzy zero.
Siema.
Jest to taki oto zestawik, jak tu widzicie. Tak się prezentuje instrukcja do tego zestawu.
Kiedy to w ogóle było?
Więc no, myślę, że możemy przejść do omówienia tego zestawu.
trzynastego kwietnia, ale to ja na święta dostałem.
Ja zabieram się do...
Dobra, ja to skipnę, bo nic takiego ciekawego nie było, to chyba nie mówiłem raczej.
Z takimi nadrukami na koszulce.
Śmiesznego jest coś takiego.
Tak się prezentuje z tyłu. O, ładnie widać bardzo.
No ładnie się prezentuje. No już były lepsze te filmy, co by nie mówić. To też było w zeszłym roku w sumie, no to...
Wygląda tak z tyłu, a kwiat odpadł. Teraz to przymocować.
W zeszłym? Tak, w zeszłym roku.
Ale dobra, i w sumie to tyle. Zestaw mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że wam też.
Nie, myślę, że to już nie będzie, dam wam tak w sumie do porównania, ale to już nic nie będzie takiego, żeby coś po, się pośmiać, bo to już był, jest taki z nowszych filmów dosyć.
No mały zestawik. Więc mam nadzieję, że wam się filmik spodobał.
No rok z kawałkiem to nie jest aż tak staro. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Dziękuję za te lata. Wszystkiego najlepszego. I dziękuję, że oglądasz ten materiał, że oglądasz inny materiał, że w ogóle łapkujesz, subujesz, cokolwiek. Mega dziękuję. Mega miło. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych materiałach i za rok już dziesięć lat. Dobra, do zobaczenia. Trzymajcie się. Piątka.